Z Ewangelii według świętego Mateusza. Nie bójcie się więc. Wy jesteście warci więcej niż wiele wróbli. Wróble to ptaszki niezwykle popularne. Setki i tysiące malutkich zwierzątek, których nikt nie liczy, nikt nie sprzedaje, bo nic nie są warte, albo naprawdę bardzo niewiele. Tymczasem Jezus porównuje ludzkie życie do życia wróbli, dlatego że my gotowi jesteśmy w bardzo podobny sposób myśleć o sobie. Myśleć, jestem jednym z milionów, moje zniknięcie nic we wszechświecie nie zmieni, moje istnienie na nic nie wpływa, równie dobrze mogłoby mnie nie być, jestem nikim, niektórzy mówią, jestem zerem, nikomu nie jestem potrzebny, gdyby mnie nie było, nikt by tego nie zauważył. I tym wszystkim, którzy dziś byliby gotowi tak o sobie powiedzieć, Jezus odpowiada, jesteście warci więcej, więcej niż bardzo wiele wróbli. To znaczy w ogóle jesteście nie tylko coś warci, ale, w, ale Bóg was dostrzegł, Bóg ciebie zobaczył i to samo już sprawia, że masz wartość. Twoja wartość nie bierze się z tego, co zrobiłeś, na co wpłynąłeś, kto cię pokochał, albo jak zmieniłeś świat. Twoja wartość nie wynika z tego, co ofiarowałeś. Twoja wartość nie wynika z tego, na co masz wpływ. Twoja wartość wynika z tego, że Bóg ciebie dostrzegł, zobaczył, wybrał, a wcześniej jeszcze cię stworzył, powołał do istnienia i co sekundę podtrzymuje cię przy życiu. Rzeczywiście, gdyby cię co sekundę nie podtrzymał przy życiu, zniknąłbyś bez śladu. Ale sam fakt, że istniejesz, dowodzi tego, że Bóg postanowił podtrzymać twoje istnienie. A więc po raz kolejny cię zapragnął, po raz kolejny uznał, że jesteś ważny. Um, Takie wnioski płyną wprost z dzisiejszej Ewangelii. To nie żadna nadinterpretacja, żadna poetycka mowa, żaden coaching, yy, żadne pocieszycielstwo, żadna psychoterapia. To czysta Ewangelia o człowieku, wynikająca wprost ze słów Jezusa. Do zobaczenia jutro.